Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film z portalu Chess.com tym razem. Wariant zamknięty w Caro-Kannie, moi drodzy, odzyskałem swój profil na Chess.com. Napisałem do Sama z Chess.comu i się udało, więc gram już z Chess.comu normalnie. Będziemy tutaj organizować dalej turnieje. Wszystko wraca, można powiedzieć, do normy na swój sposób. Teraz tak, tu gramy, żeby pchnąć pionka. Ja chcę zagrać F4 mimo wszystko. W ogóle z roszadą to sobie jeszcze poczekam. O, ja przy wariantach zamkniętych z roszadą można sobie poczekać bez problemu. Jakieś A5, już wiem, gdzie jest król, wiem, gdzie będziemy atakować. Roszada oczywiście jest tam możliwością, zaraz jakieś B4. No gnieciemy, gnieciemy gostka. O, i to jest ruch jak najbardziej szachowy, wydawałoby się. Jak najbardziej szachowy, tylko wszelkie, no dobra, takie jakieś tam szachy nie są straszne. Wszelkie otwieranie chyba trzeba było bić. Wszelkie otwieranie pozycji, no na tym skrzydle oczywiście, będzie faworyzowało mnie jako stronę atakującą. No robi się troszeczkę ciasno dla hetmana, powiedzmy sobie szczerze, że hetman ma ciasno. Właśnie, jedziemy dalej. Nowe 3 minuty, proszę Państwa, znowu bierki koloru białego. No niech się coś dzieje. Mamy tym razem obronę francuską, proszę Państwa. Mamy obronę francuską, wariant Winawera. Zwróćmy uwagę na to. Bijemy, bijemy, bijemy i wiecie co? Ja troszeczkę zagram tak dziwnie, ale zostawię rywala z izolakiem, takim brzydkim, zaraz skoczek na gońca z napadem. Ja wiem, to są ruchy, ja wiem, to jest straszne. Ja wszystko rozumiem. Natomiast mamy ten ruch, chętnie wezmę gońca, jeżeli pozwoli. I się wybroniliśmy jako tako z tego napadu na F7, na F2, przepraszam. No to chyba figura do gry, nie? Jakaś przydałoby się jakąś figurą wejść do gry. No jak ja pójdę w długą rolkę albo w roszadkę. W roszadkę krótką, znaczy się? Roladę. No bicie, bicie, szach. Skoczek się zasłania, goniec się zasłania. I co? Goniec jest stracony, wydawałoby się. Nie ma obrony. No chyba... A, może wtrącić. No, coś biorę. Coś biorę, panie dziejku. Tu się broni, tu się broni, tu się broni. Figura poleciała. No niedokładnie rywal zagrał w tym debiucie. Powiedzmy sobie szczerze. Ten goniec tutaj chyba był niezbyt dobry. Wydawałoby się. No tak. Tu się broni. No nie ma jak wtrącić ataku, nie? Jak grać? No tu zawsze wezmę, po prostu. <clears throat> Tak samo tu.
No okej. Tu wezmę, tu wezmę. No i co? Po prostu rozwijamy się. Rozwijamy się. Gdzie ten skoczek idzie, nie wiem. W każdym razie już wszystko jest pozabezpieczane. Roszada, jesteśmy z gońcem na plus. To jest dużo. To jest dużo. Goniec więcej i taki izolowany pion. Chcemy to pole kontrolować dostatecznie. Gdzie to idzie? Tutaj idzie. Dobrze. Bić to można w ogóle, nie? Dobra, nie będę tych skoczków tu tolerował. Brzydali. Napady w biały dzień. Tu nie chcemy, bo tu. Tu chcemy. Tu chcemy. No to co? Roszada. No, wszystko wygląda naprawdę, naprawdę stabilnie, bezpiecznie. 3 minutki niecałe zostały. No dobrze, no to jak tu się wszystko broni, trzyma, gra i bułczy. Trzyma, gra i bułczy, no to fajnie by było w końcu gdzieś tam figurami wejść do gry, tak? No nie wiem, czy to jest najdokładniejszy ruch, może nie jest, może jest. Kto to wie? Kto to wie? No to co? Atakowicz. Jedziemy. Jedziemy, proszę Państwa. Tutaj jest groźba przy okazji zgarnięcia figurki kolejnej. Jeżeli da, no to przyjemnie, sympatycznie, jak najbardziej, jak najchętniej. No zobaczymy. No 3 minuty to jest szalone tempo, tak? To taka bardziej forma zabawy. No o buletach już nie wspominając. Często pytacie mnie, no Marianczello, jak progresować? No wiadomo, że grając te 3 minutówki, no to ciężko o progres. Można się tam ograć, jakiś debiut sobie tam przegrać, wygrać, zapoznać się z nim, zobaczyć jak to działa. Natomiast, no nie wiem, no to co? To wymienimy, mogłem brać, tak? Ale jakoś tak z pierwotnym planem zagrałem. Goniec wisi. Teraz pytanie, gdzie gońcem odchodzić? Goniec tutaj? Tu nie mogę, bo przecież skoczek. Co my tu mamy w ogóle? Wymiana, wymiana. No nie no, podciągam kolejne figury chyba. Do ataku. Podciągam kolejne figury do ataku. Bicie, bicie, bicie. No nie wiem, jak jest najdokładniej to ugrać. Ten skoczek w sumie stoi tu nieźle. Może zaatakujemy tego gostka. Tego gostka i później zagramy to. Jak odejdzie. Tylko pytanie, gdzie on odejdzie właśnie. Aha, wzmocnił się. Wzmocnił się. No to dobrze, jak się wzmocnił, to dobrze. No to może teraz zaatakujemy gońca. A przy okazji tego pionka. No, to się trzyma wszystko na włosku u czarnych, powiedzmy sobie jasno. Bez figury to jest to, a tu wszystkie grają, nie? Zobaczcie, no wszyscy zaproszeni na przyjęcie. Wszyscy przyszli licznie. Tak, może tym gońcem w ogóle gdzieś trzeba odejść. Aha, może i tak, może jest to ruch. No tak, tylko że to właśnie kolejne piony lecą, coś tam słabnie.
Coś tam słabnie. <clears throat> Nie za bardzo oczywiście można wybić to. Chociaż nie, można. Bo wraca wieża, tak? Bo jest goniec, który broni. E1. Aż się bałem, że jakieś maty będą miały miejsce. Dobra, co dalej? Tu jest jakiś ruch? Aha, okej. No rywal przyspieszył znacznie, ale to chyba go nie uratuje. To chyba go nie uratuje. Przeciwnika mojego sympatycznego. Tutaj. No to bierzemy. No, żebym się jakiś tutaj nie wplątał jeszcze w jakieś tam afery niepotrzebne. Jakieś tam niepotrzebne afery. Trzeba to bić chyba. Bo wieża złapana. No i goniec więcej. To jest dużo. To jest dużo. Dobra. Moi drodzy, jak tam z czasem? No, jest jeszcze czas na jedną partyjkę ostatnią, bo za chwileczkę kolejna część zdalnych lekcji. Tak to wygląda. Obrona sycylijska, proszę bardzo. Przegląd, moi drodzy, debiutów. O, zaraz zagramy mniej więcej taki plan, żeby tego gońca tutaj troszeczkę pościskać. Pościskać tego gońca. Ja tu, on tu, tak? <clears throat> No, myśli, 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 rywal myśli. No dobra, to pójdę tym tokiem myślenia. Zagramy tędy. No tu niedokładnie zagrałem, bo mógł po prostu bić, nie? Wydawałoby się, że mógł bić, mógł. No dobra, tu się wszystko broni w ogóle, <laughs> jaki mur wbity przeciwko temu gońcowi. Coś nieprawdopodobnego. Może nawet tędy będę się do gry włączał, nie wiem. Dobrze, to się wszystko trzyma. No trzeba się rozwijać, bo rywal poruszuje i właśnie, i ruszy z kopyta. Ruszy z kopyta. No szacha widział, szacha dał. Być może to jest ruch, ale ten goniec tutaj jest, no nie ma go. Nie ma go po prostu. Bicie, bicie, bicie. Goniec odejdzie, zachowa swoją siłę. Wymiana hetmanów. To może tak na moich warunkach bardziej. Może tak na moich warunkach. Nie chcę wymieniać hetmanów, nie chcę mieniać. No to jak nie chcę mieniać, to. Goniec nie gra, no to to jest dobra, dobra wieść. No idzie te F5, nie? Idzie te F5 niedobre. Nie wiem, czy roszada nie będzie trochę samobójstwem. No zobaczymy, może się wymienimy. Jeżeli hetmany zostaną wymienione, to ja odetchnę, nie? Oj, odetchnę i to sporo. A tutaj to jest jakieś podejście pod motywy. Motywy, motywiki. Proszę pana. Podejście pod motywy, motywiki. Skoczek, którędy to w ogóle idzie do gry, nie wiem. Ale tu jest strzał. Nie, nie jest strzał, bo to się broni trzykrotnie. Ajajaj, no pobronił zawczasu. Dobra, ale to stoi kiepsko, nie? Powiedzmy sobie szczerze, że to stoi kiepsko. To stoi kiepsko. Bicie, bicie, nic się nie dzieje. Hetman broni, a hetman wisi. Hetman broni, a hetman wisi. Wisi Anand. No zobaczcie, jak się uparł tutaj, żeby mi zrobić krzywdę, no. No nie fajnie. Sędzia. Ten przeciwnik jest niekulturalny.
Grozi mi tu w biały dzień. Grozi mi tu w biały dzień. Ha, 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 ha. No problemy mam. <laughs> Ogromne problemy mam. Ogromne problemy mam, słuchajcie. Ogromne problemy mam, no bo to, nie? No bo to odchodzę, ale na szczęście nie ma tu szacha żadnego. No to tu, tędy. Tędy, tędy, tędy. Myślałem, że goniec H6. Goniec H6? Można było goniec H6 zagrać? No może i tak. No grozi tu, ależ mnie zrobił w balona. No way. Ha, coś niesamowitego. Nie ma obrony, tak? Teraz to pograłem. No. <clears throat> Nie ma wyjścia. Nawet nie ma jak co oddać. Nawet nie ma jak co oddać. Ależ. Uduszony król. No. No nic, no. Raz na wozie, raz pod wodą. Ładnie pograł w tej partii. Prawdopodobnie tutaj coś skiepściłem, nie? W tym momencie pozwoliłem na... Może trzeba było zagrać w ten sposób? Mhm. Skoczkiem tutaj. Już nie będę tego analizował, no bo czasu jest niewiele. No a takiego był obiecujący po tym pionku, chociaż tutaj te gońce, no wyśmienite. Jeżeli udałoby się jakoś tutaj zabezpieczyć króla, wejść do gry jeszcze tutaj skoczkiem, no to można by było przy tych gońcach i tutaj zresztą bandy zrobić kilka fajnych opcji, myczków. No ale wiadomo, 3 minuty to jest szaleństwo. To jest taka właśnie partia bardziej rozrywkowa, powiedziałbym. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, moi drodzy.